Całe ręczne szycie już za mną. Jak widać, łapałam każdą niteczkę ze szwu i kawałeczek materiału z góry. Oczywiście szycie ręczne zawsze minimalnie widać, ale jeżeli ono jest zrobione estetycznie i przede wszystkim uważnie, to naprawdę jest to całkiem fajny sposób. I jeszcze musimy zakończyć nitkę. To był mój ostatni szew. Tu mam nitkę i teraz uwaga. Robię sobie malutką pętelkę. Łapię dosłownie jedną niteczkę czegokolwiek. Doprowadzam do takiej malusieńkiej pętelki i przez tą pętelkę jeszcze raz przewlekam nitkę i zaciskam. Na wszelki wypadek robię jeszcze raz to samo, czyli znowu łapię jedną niteczkę czegokolwiek, oby mniej więcej w tym miejscu. Robię sobie malusieńką pętelkę i przewlekam jeszcze raz przez i zaciskam. I teraz nie obcinam tutaj, bo zwisałaby mi nitka, tylko wbijam się igłą w materiał tuż przy tym wykończeniu i prowadząc tą igłę gdzieś tam środkiem, wyłażę sobie gdziekolwiek na zewnątrz. Tu w ogóle nie ma śladu, że była nitka. Ta nitka mi wyszła tutaj gdzieś na środku paska. I teraz uwaga, ja ją obetnę przy samym materiale. Śladu nie ma. Wiem, że tam mam jakieś 2 cm nitki, która powoduje, że wszystko mi się trzyma. I mamy wykończone. Mamy też skończony fartuszek. Zostało nam go tak naprawdę tylko i wyłącznie odprasować.